Witam, jestem Maciek M M czterdzieści sześć, a to jest pierwsza część trzeciego odcinka u naszego Let's Playa Need for Speed Most Wanted. W tym odcinku zaliczę dwa kamienie milowe, a potem rzucimy wyzwanie Sonemu. Najpierw będzie fotoradar, w którym musimy jechać z prędkością powyżej stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Teraz będzie szkolenie. No to jedziemy. dwieście cztery kilometry na godzinę jechałem najszybciej jak mogłem. Trochę mi się zacina, ale zaraz nie będzie się zacinać. W tym kamieniu milowym musimy być w pościgu co najmniej dwie minuty. Wy za ten czas posłuchacie muzyki.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało! Słuchajcie, sensowne panienki, prawdziwy król Julian tu stoi. Uwielbiam, kiedy laseczki wprawiają w ruch wesołe ciałka. Gdy Ruszacie bioderkami, róbcie to słodko, smacznie i zdrowo. Zgoda? Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Ten cudowny wdzięk wywołuje lęk, gdy się uda za ty, cuda każdy wypęk. Ten cudowny wdzięk wywołuje lęk, gdy się uda za ty, cuda każdy wypęk. Macie w sobie to, jak Titanic naszym dzieci na sam w sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Macie w sobie to, jak Titanic naszym dzieci na sam w sobie macie takie coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. Ty słodka jest, bez makijażu ma być. Figurę ty masz, to faceta już jest. A kreskę zrób na oku sobie ty też i puder rzuć na nosek sobie gdy chcesz i brewki czarną sobie kredką to zrób pomadkę i facetów masz już u stóp. Gdy ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł. No bo wy macie w sobie to coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Gdy ładna buzia twa i bioder łuk, każdy by od razu mógł. No bo wy macie w sobie to coś. My faceci tak jak leci nie mamy dość. Wow, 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 wow. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało, dla mnie to mało, mało. Trzy, dwa, raz, raz.
Okej, teraz jak sobie posłuchaliście muzyki, teraz ucieknę policji i rzucamy wyzwanie Sonemu. To musiało boleć. Teraz trochę poczekamy, zobaczymy, ile notowań ścigamy się z Sonem.
Jak widzę, ogólnie jest osiem tysięcy sto notowań. To jest S M S od naszego kumpla, mówi, że Sonny chce się ze mną ścigać. To już będzie koniec części pierwszej trzeciego odcinka, a więc komentujcie oraz subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku.